Od lutego uruchomiliśmy dwa kwalifikacyjne kursy zawodowe wykonywanie usług krawieckich. Od samego początku trwania kursu bardzo ściśle współpracujemy z lokalnymi pracodawcami, którzy specjalnie również dla naszych słuchaczy przygotowali specjalnie odpowiednio wyposażone pracownie w swoich zakładach pracy. Na razie jesteśmy w dwóch firmach, ale oczywiście chętnych do współpracy jest więcej. Bardzo zależy nam na tym, żeby wyposażyć naszych słuchaczy w jak największe i jak najlepsze umiejętności. Na razie mam tutaj informację, że radzą sobie bardzo dobrze, są również zadowolone z atmosfery, jaka panuje w tych zakładach pracy i w ogóle na kwalifikacyjnych kursach zawodowych.
W związku z rosnącym zapotrzebowaniem osób z wykształceniem szwaczki rozpoczęliśmy współpracę z C K U w temacie przygotowania, przyuczenia w zawodzie szwaczka krawcowa. Rozpo-, zajęcia praktyczne odbywają się w naszym zakładzie. Mamy tutaj kilka osób skierowanych właśnie z C K U, których staramy się nauczyć szycia na maszynie. Zajęcia dydaktyczne odbywają się w C K U i jakby na ten moment ta współpraca rozwija się dosyć korzystnie. Mamy nadzieję na kontynuację tej współpracy, a także na tworzenie nowych klas w przyszłości, że te nabory będą powtarzane i te osoby będą nam tutaj cyklicznie przybywać.
Jestem nauczycielem zatrudnionym w Centrum Kształcenia Ustawicznego. Prowadzimy obecnie naukę zajęć praktycznych na kwalifikacyjnym kursie krawieckim. Panie z wielkim entuzjazmem podjęły pracę. Uczymy się właściwie od początku, bo większość osób niestety nie miała do czynienia z szyciem, ale postępy, jakie czynią, są naprawdę imponujące. Bardzo się starają. Opieka ze strony szkoły i chęć wszelkiej pomocy jest naprawdę zadowalająca. Dyrekcja bardzo nastawiona pozytywnie, aby te kursy dawały pracę, dawały zajęcie i przyjemność osobom bezrobotnym czy przykwalifikującym się. Z kolei ze strony pracodawców również spotykamy się z wielkim ciepłem, chęcią pomocy ze strony właścicieli firmy, ze strony majstrów i wszelkich osób, które nam usprawniają pracę.
Myślę, że jest to bardzo potrzebny kurs, tym bardziej, że brak szkoły odzieżowej przyczynił się do pewnego rodzaju braku ludzi w tym zawodzie, co zresztą w tej chwili widać po zapotrzebowaniu na szwaczki.
My jesteśmy bardzo zadowolone z kursu. Jest dużo godzin i na pracowni, i tu w zakładzie, także dużo możemy się nauczyć. Panuje miła atmosfera i liczymy na zatrudnienie.
Kurs przyszłam, dlatego że chcę otworzyć swoją działalność gospodarczą, właśnie związaną z usługami krawieckimi, dlatego zapisałam się na ten kurs.
Pani tutaj do nagrania jeszcze do nas.
Jestem bardzo zadowolona z pracy uczestniczek tego kursu, który w tej chwili prowadzimy.
Chcemy poczynić starania, żeby ten kurs był jak najbardziej dla naszych słuchaczek atrakcyjny, stąd dodatkowe pomysły. Udało mi się nawiązać kontakt z niekwestionowanym mistrzem krawiectwa, panem Tadeuszem Basiem, i otrzymaliśmy zaproszenie do jego pracowni krawieckiej w Łodzi. To oczywiście nie koniec pomysłów, które mam nadzieję, jeśli uda się zrealizować, będą one z pożytkiem dla naszych słuchaczek. Oczywiście część naszych kursantek bardzo pragnie znaleźć zatrudnienie w lokalnych firmach, natomiast są również wśród nich osoby, które decydują się na założenie własnej działalności i bardzo cieszę się, że, że są tutaj panie tak przedsiębiorcze, tak aktywne i zaradne. Na zapotrzebowanie na naszym rynku pracy na krawcowe i na szwaczki jest bardzo duże, dlatego zapraszamy wszystkich zainteresowanych. Od września zamierzamy uruchomić kolejne oddziały tego kwalifikacyjnego kursu zawodowego.